Dzień dobry. Czy Wasze pomidory są już posadzone? Moje tak. Ja swoje pomidory w tym roku sadziłam 18 maja i to jest tak dosyć późno jak na mnie, dlatego że zazwyczaj sadziłam pomidory 15, 16 maja, jak pogoda pozwoliła. Ja w tym roku produkowałam rozsadę pomidorów oczywiście od nasionka, samodzielnie już od połowy marca. Część pomidorów rosła sobie tuż przed wysadzeniem w kubkach półlitrowych i te sadzonki, które teraz widzicie, są takie właśnie duże, fajnie rozwinięte, rosnące w dużej ilości podłoża, w dużej doniczce. A część sadzonek produkowałam do samego końca w kubkach 200 ml i powiem Wam, że jednak produkcja w tych większych kubkach przynosi lepsze efekty. Sadzonki są naprawdę wielkie i piękne. Widzicie tutaj glebę, która została dwukrotnie nawieziona obornikiem. To była ogromna dawka obornika. W tym tunelu, który ma 10 metrów kwadratowych, było kilka ogromnych, czubatych taczek obornika, więc to naprawdę było bardzo dużo. Obornik był nawieziony na jesień, zostawiony tak jako taka kołderka, która mokła, po prostu przesiąkała się przez glebę i rozkładała, a później druga dawka była na wiosnę. Tutaj widzicie już pomidory po posadzeniu, po zaściółkowaniu dużą ilością słomy. Słoma ograniczy odparowywanie wody i ograniczy też wzrost chwastów. Sprawi, że pomidory będą miały sucho i przyjemnie i wygląda to też bardzo estetycznie, a słoma po prostu jest z recyklingu. Na początku służyła mi do przykrywania kopca ziemnego, który był przeznaczony do przechowywania warzyw okopowych, kan i dali. Mam wiele odmian pomidorów, między innymi złoty ożarowski, piękny taki żółty, mięsisty pomidor, przepyszny. Tutaj też jest chyba, z tego co pamiętam, złoty ożarowski, dokładnie. Pomidory sadziłam w tym tunelu tak po dwie sztuki z jednej odmiany. Tutaj mam Oxheart, taki bardzo duży, w typie takiego bawolego serca, przepyszny. I jeszcze raz Oxheart. To są fajne takie wielkoowocowe pomidory przeznaczone dla takich osób, które lubią mieć jednego dużego pomidora, a nie małych wiele. Tutaj mam Opera di Abruzzo, to jest taki włoski, smaczny, aromatyczny pomidor, fantastyczny. I jeszcze raz Opera di Abruzzo. Te pomidory są świetne. Tutaj Gigantella, jedno jedyne nasiono wzeszło. Miało już kilka lat, więc tutaj są te małe pomidorki Yellow Peak, takie gruszkowe, żółte.
Tu najsmaczniejszy pomidor świata, według mnie Beauty Lotriga i najpiękniejszy. I to są właśnie te sadzonki z kubków 200 ml. I Osi, też uważany za najpyszniejszy pomidor na świecie, chociaż moim zdaniem są lepsze. Co my tutaj mamy? Skotolone, pomidor taki na przeciery w typie San Marzano, podłużny, mięsisty, mało tak wody nie leje się. Costoluto Fiorentino, taki karbowany, włoski, pachnący, fantastyczny pomidorek. I Brutus, polska odmiana, nigdy nie miałam, dajcie znać, kto miał Brutusa i co o nim myślicie. Bardzo jestem ciekawa tego pomidora, to jest mój pierwszy raz z tą odmianą. Red Pear w tamtym roku to pobił po prostu wszelkie rekordy popularności, ogromne sakiewki, pyszne, pachnące, fantastyczny. Malinowy warszawski, pyszny i piękny pomidor, ale moim zdaniem problematyczny, łatwo łapie zarazę. I znowu malinowy warszawski, mam dwa, może jakoś dadzą radę. Co tutaj jest? Jeszcze raz Brutus. Ach, jestem jego tak ciekawa, jak on będzie rósł. Sadzonki wyglądają dobrze, zobaczymy. I jeszcze raz Costoluto Fiorentino. I tutaj prawdopodobnie jeszcze raz tak, skotolone na przetwory. Mam jeszcze drugą szklarnię. W drugiej szklarni, która dopiero powstaje, będzie jeszcze chyba dwa razy tyle sadzonek. Trzymajcie się, do usłyszenia.